No to jak myślisz, dlaczego tak wiele ludzi się tego procesu boi?
No i mieszkamy w kraju, w którym generalnie nie jesteśmy przyzwyczajeni do tej upadłości. Upadłość tak naprawdę w Polsce funkcjonuje od 2015 roku. Wcześniej była quasi upadłość, czyli dłużnika musiało być stać na to, żeby ogłosić upadłość, czyli musiał mieć środki, które miały pokryć koszty syndyka, koszty postępowania i generalnie niezwykle rzadko zdarzało się, żeby sądy ogłaszały upadłość. Dopiero zaczęło się to od 2015 roku, kiedy to ustawodawca wprowadził zmiany w ustawie i dłużnik generalnie może nie posiadać jakiegokolwiek majątku, może nie mieć w ogóle środków, bo sam wniosek do sądu kosztuje 30 zł i sąd taki wniosek musi rozpatrzeć. Natomiast skąd obawy, skąd ludzie nie chcą podchodzić do tego tematu i się go boją, podchodzą jak do jeża? No mamy w sobie taką uczciwość. Mamy coś takiego jak wstyd.